Chcieliśmy krótko przedstawić taką inicjatywę, którą wspólnie z U N Global Compact prowadzimy, a mianowicie coś, co nazywa się Koalicja Rzeczników Etyki. Tak się składa, że w tej koalicji oprócz jednego banku, który tutaj w dwóch osobach nawet już był na scenie przedstawiany, to inne instytucje finansowe nie uczestniczą. I dlatego no, postanowiliśmy, żeby chwilę o tym y, Państwu powiedzieć. Y, Ja powiem kilka o badaniu, a za chwilę y, o całej otoczce y, Kamil Wyszkowski. Mianowicie jako koalicja postawiliśmy sobie taki cel wypracowanie standardów zarządzania programem etyki. Czyli wychodzimy z założenia, no, że musi być coś, co wspominany tutaj już profesor Gasparski nazywał, yy, nazywa infrastrukturą etyczną. Czyli nie oceniamy, czy, i o tym yy, jakby te badania nie mówią, nie oceniamy poziomu etyczności badanych organizacji, ani poziomu efektywności stosowanych systemów zarządzania programem etyki, ale patrzymy, jak ten program, jak to zarządzanie programem etyki się odbywa. Tutaj jakie instrumenty firmy, instytucje używają, aby no, jakoś sobie z tym obszarem poradzić. No i w ramach koalicji jest no, około pięćdziesięciu współpracujących organizacji, do których wysłaliśmy ankietę. trzydzieści odpowiedziało bardzo szczegółowo. To jest taka ankieta, w której było no, wprawdzie kilka takich głównych pytań, ale miejsc do zaznaczenia było około setki, czyli tak naprawdę to było prawie sto pytań na jedną instytucję, więc to rzeczywiście trzeba było trochę czasu poświęcić. No i właściwie wyszliśmy z takiego założenia, no, że jeżeli mówimy o tym, jak funkcjonuje system zarządzania programem etyki, to właściwie jest to taki swoisty kompas moralny, czyli zaczyna się od kodeksu etyki, który jest w postaci jakichś zasad, deklaracji, polityki etycznej, bardzo różnie, określenia, kto i za co jest odpowiedzialny w organizacji, od jakichś przyjętych form monitoringu, czyli zgodności z przyjętymi zasadami, określenia procedur postępowania, no i okresowego sprawdzania, czy rzeczywiście te wszystkie instrumenty są stosowane, oraz szkolenia, szkoleń dla pracowników, No, żeby było wiadomo, że rzeczywiście w organizacji takie, taki program etyki mamy. <clears throat> Te tematy podjęte w ramach badania to właśnie no, były przede wszystkim dokumenty wyznaczające w sposób formalny zasady etycznego postępowania, bardzo różne, jak się okazało, w różnych firmach. Sposób powstania kodeksu etyki, czyli skąd się wziął, czy został przetłumaczony na przykład z, z centrali, z, z organizacji matki, czy też został wypracowany tutaj, czy został wypracowany z udziałem pracowników, czy też przez konsultantów zewnętrznych, prawda, i tak dalej. Wiele tego typu szczegółowych, czyli do każdego pytania była taka duża kafeteria, gdzie można było zaznaczyć no, więcej niż jedną odpowiedź, prawda, różnych tych. No, później zawartość, co w tym kodeksie etyki jest, sposób stosowania kodeksu etyki, czyli do czego taki kodeks zobowiązuje, co jest zapisane. Na przykład kwestia bardzo dyskusyjna w wielu firmach, czy stosować sankcje dyscyplinarne za nieprzestrzeganie zasad etyki. To jest no, coś, co od razu każdy prawnik powie, nie, nie możemy tego stosować, ale rzeczywiście no, jest tak, że są firmy, w których takie sankcje są choćby w postaci, nie wiem, pisemnego na przykład upomnienia, czy no, różne inne jeszcze widziałem, już to nie będę opowiadał. Kto jest odpowiedzialny za proces zarządzania? Czy to jest rzecznik etyki, czy menadżer do spraw compliance, czy to jest pełnomocnik zarządu do spraw etyki, czy to jest szef C S R i tak dalej, i tak dalej. Jakie procedury obowiązują i jakie działania są podejmowane w ramach doskonalenia kultury etycznej. No i teraz przykładowo tutaj Państwa nie, nie będę szczegółowo opowiadał, bo jest tylko kilka minut, więc odsyłam Państwa do raportu, który będzie za miesiąc opublikowany przez U N Global Compact, gdzie jest szczegółowy opis wyników tego badania. A tutaj tylko dwa takie slajdy, prawda? Czyli okazuje się, że w większości to jest trzydzieści badanych firm, takich najlepszych można powiedzieć, które, w tym jest szesnaście organizacji z, z kapitałem zagranicznym, jest także ze dwie mniejsze organizacje, czyli nie, nieduże korporacje, są także instytucje publiczne, czyli to jest szeroki przekrój. No więc to jest rzeczywiście rzecznik etyki jest tym dominującym stanowiskiem, ale na drugim miejscu jest menadżer do spraw compliance. To menadżer do spraw compliance obejmuje, czy jakby prowadzi system zarządzania programem etyki, ale także komisja etyki, czy na przykład członek zarządu, czy pełnomocnik do spraw etyki, yy, albo osoba odpowiedzialna za C S R, prawda, w siedmiu, yy, przepraszam, w dwóch, yy, w dwóch przypadkach yy, tak było. <clears throat> No i, i drugi slajd, sposób stosowania, czyli do czego ko-, kodeks zobowiązuje i jak on W jaki sposób używamy? Na przykład ciekawe, że tylko na trzydzieści znowu, tylko w dwudziestu dwóch organizacjach badanych jest dostępny w witrynie internetowej w języku polskim. <clears throat> To jest znowu kwestia, czy kodeks powinniśmy pokazywać naszym interesariuszom. Ale na przykład, a jeżeli z kolei naszym pracownikom, czy zobowiązujemy pracowników do podpisania oświadczenia o zapoznaniu się z treścią, czy kontrahentów zobowiązujemy, czy tylko kontrahenci mają się zapoznać, czy mają stosować, czy jest przekazywany, w jaki sposób jest, prawda, czy jest podstawą innych polityk organizacji. To przykładowe odpowiedzi, jak firmy, jak mówię, to jest więcej niż jedna odpowiedź, w związku z tym to się nie, nie, nie sumuje do, do trzydziestu. No i, i, i kończąc i zapraszając Ka- Kamila Wyszkowskiego, mogę powiedzieć tak, że widać z tego badania, że kadra kierownicza zaczęła w końcu dostrzegać, że zachowania etyczne nie biorą się z powietrza. To myślę bardzo ważny wniosek, chociaż banalnie brzmi. Zaś zachowania nieetyczne autentycznie szkodzą. dwudziestu pięciu lat było trzeba rozwoju naszej gospodarki, żeby kadra kierownicza naprawdę poważnie zaczęła to dostrzegać. <clears throat> Systemy zarządzania programem etyki to już rzeczywistość, przynajmniej w najlepszych organizacjach, a rozwiązań szczegółowych jest wiele, o których w tym raporcie mówimy. <clears throat> Dziękuję bardzo i poproszę Kamila Wyszkowskiego z U N Global Compact, który nakreśli trochę szerszy <clears throat> kontekst tego.
Dziękuję, panie profesorze. To ja, ja tylko, jako że będziemy mieć chyba sześć minut już teraz, czy nawet pięć, ale to dobrze, że Bolek powiedział to, co powiedział, bo, bo to, co powiedział, jest najistotniejsze. Ja tylko mam państwu przekazać pewne tło. Rzeczywiście badanie, o którym przed chwilą była mowa, ono będzie takim przedwstępem, nazwijmy sobie przystawką do głównego dania, które będzie za rok, ponieważ za rok będziemy mieć badanie pogłębione, które pokaże, gdzie my z tym zarządzaniem etyką w ogóle jesteśmy i na ile rzeczywiście realnie i, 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 i poważnie patrzymy na, na kodeksy etyczne, zwłaszcza patrząc na nie przez pryzmat mechanizmów ich wdrożenia. Bo to, że one czasami wiszą na ścianie, to jest znakomita wiadomość. To, że część zespołu wie, że one wiszą na tych ścianach, to też jest świetna wiadomość. Pytanie tylko, czy one są rzeczywiście i realnie wdrażane, czy są mechanizmy ewaluacji, nadzoru nad tym mechanizmem wdrażania i wreszcie, czy są osoby, bądź przynajmniej osoba, która ten kodeks nie tyle zna, co też go w ramach struktury przedsiębiorstwa zwyczajnie wdraża. Wdraża i pilnuje, żeby to wdrażanie było wysokojakościowe. I to jakby jest przed nami to badanie, które będzie już badaniem reprezentatywnym, które za rok. My sobie przyjęliśmy taką marszrutę, żeby każdego roku dziesiątego grudnia na O N Z-owski Dzień Praw Człowieka spotykamy się, pokazując, prezentując raport, o którym profesor Rok mówił. W zeszłym roku zaczęliśmy, też przygotowując się i wpisując tą całą pracę w szerszy kontekst. Ja w tym szerszym kontekście powiem. W ramach U N mamy Komisję do Spraw Praw Człowieka. W ramach tej komisji profesor Ruggie przygotował wytyczne O N Z-owskie dotyczące praw człowieka w biznesie. W ramach tego procesu, czyli U N Guiding Principles Human Rights in Business, jest też drugi filar, czyli samoregulacja biznesowa, w ramach której odbywamy ten cały proces związany z zarządzaniem etyką. Po co? Po to, bo po pierwsze jest to ważne już z samej góry. Czyli jak specjalnie pokazałem do Leonardo DiCaprio, ponieważ Leonardo DiCaprio od niedawna jest też naszą twarzą, jeśli chodzi o walkę o zarządzanie etyk-, etyką w przedsiębiorstwach, zwłaszcza w kontekście także sektora finansowego, o którym dzisiaj rozmawiamy. My traktujemy ten temat śmiertelnie poważnie, zresztą na szczycie w Davos tegorocznym rozmowa o nierównościach, publikacja Piketty'ego, którym, którą odmieniają wszyscy przez wszystkie możliwe przypadki. To są te tematy, które nas bardzo niepokoją, głównie dlatego, to pominę jeden slajd, głównie dlatego, że zarządzanie nierównościami, zarządzanie etyką to jest przeciwdziałanie korupcji. To jest trochę to, o czym profesor Rok przed chwilą powiedział, że bardzo łatwo jest markę danej firmy, no i wartość zaprzepaścić poprzez jeden błąd czy serię błędów, która, którą nazywamy korupcją albo nieetycznym zachowaniem. Case Volkswagena wszyscy teraz też odmieniają przez wszystkie przypadki, to najlepiej widać, jakiego, jakiej wysokości straty poniosła ta firma, która ma świetny kodeks etyczny i bardzo ciekawy system zarządzania etyką u siebie wewnętrznie. Ale nie uchroniła się przed zjawiskiem, które, no, które trzeba nazwać corporate hypocrisy, tak? Czyli taką właśnie uporządkowaną, systemową, systemowym oszustwem, które zostało świetnie przygotowane, świetnie przeprowadzone i w efekcie firma ma takie, a nie inne wielomiliardowe straty. I tego rodzaju przykładów jest oczywiście więcej. Trzeba je pokazywać, wskazywać palcem i piętnować, ale przede wszystkim każda z firm powinna cały czas pilnować tego, że jeżeli nie będzie efektywnie wdrażać swoich kodeksów etycznych, nie będzie dbać o system zarządzania etyką u siebie w firmie, to może stać się ofiarą podobnie, znaczy tego rodzaju zachowań, tego rodzaju sytuacji, jak to się zdarzyło chociażby w przypadku Volkswagena. Dla nas jest to cel dziewiąty, ten dziesiąty, czyli działania antykorupcyjne, mechanizmy antykorupcyjne, które w ramach dziesięciu zasad U N Global Compact, no, w ramach których funkcjonujemy, które są naszą konstytucją. To, co Państwo też pewnie wiedzą w ramach owego kontekstu, który Państwu obiecaliśmy, Zgromadzenie Ogólne miesiąc temu przy-, przyjęło zrównoważone cele, cele rozwojowe. Te cele rozwojowe to jest taka mapa rozwojowa, ich jest siedemnaście. W ramach tych siedemnastu celów jest sto sześćdziesiąt dziewięć celów szczegółowych. My w dwudziestego dziewiątego października wydaliśmy nasz yearbook, w ramach którego przyjęliśmy też cele zrównoważonego rozwoju dla Polski, czyli w jakim kierunku i w jaki sposób będziemy też rozwój Polski w oparciu o cele zrównoważone analizować, monitorować. Też po to, żebyśmy byli w stanie się pod tym, przez ten pryzmat przyjrzeć zarządzaniu etyką w ogóle. Ponieważ etyka dotyka czterech celów zrównoważonych, które tutaj na tym slajdzie Państwu pokazałem.
I będziemy tą koalicję rzeczników etyki o nie opierać. Dlaczego ona jest tak, tak, tak ważna? No bo generalnie walczymy o to, żeby wypracować O N Z-owski standard, który będzie w Polsce w ramach samoregulacji biznesowej przez firmy, które już w tej chwili uczestniczą w koalicji rzeczników no, przyjęte, a później będziemy je upowszechniać. Na chwilę obecną to jest sześćdziesiąt osiem firm i instytucji, instytucji tak ważnych jak Narodowy Bank Polski, PFRON, Ministerstwo Pracy, Narodowy Fundusz, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, kolejne instytucje także przystępują, co nas bardzo cieszy, no bo to też są pracodawcy, to też są instytucje, które o etyce nie tylko powinny mówić, ale też nią profesjonalnie zarządzać. No i wreszcie raport, o którym profesor Rok wspomniał, to jest raport z dwa tysiące czternastego roku, do którego też Państwa odsyłam. To jest raport, gdzie zebraliśmy stanowiska, czyli pokazaliśmy, co o zarządzaniu etyką myśli strona rządowa, związki zawodowe, sektor nauki, sektor biznesu i sektor organizacji pozarządowych i co o tym myśli O N Z. I dlaczego w Polsce należy przygotować system wytycznych standardów, które będą przyjęte, znaczy najpierw zaproponowane, co zrobimy teraz w tym roku, dziesiątego grudnia w ramach raportu, o którym profesor Rok mówił. Ten raport mają Państwo, czy przynajmniej okładka jest w tej chwili już pokazana, my nad nim pracę kończymy. W ramach tego raportu będą też, będzie owo badanie, o którym profesor wspomniał. No i przede wszystkim rozpoczniemy dyskusję na temat samego standardu. Po to, żeby najlepiej dziesiątego grudnia dwa tysiące szesnastego roku go przyjąć. Przyjąć i rozpocząć jego wdrażanie i też rozpocząć jego monitoring. I bynajmniej nie chodzi o to, żeby utrudnić proces tworzenia kodeksów etycznych, bo to nie o to chodzi. Głównie chodzi o to, żeby tych kodeksów, które są tworzone na niby, nie było. Albo przynajmniej żebyśmy utrudnili działania tym firmom, czasami instytucjom, które kodeksy etyczne traktują jako swoisty listek figowy, co nas bardzo niepokoi. Przypomnę tylko takie badanie, które było zrobione jeszcze, jeśli dobrze, Bolku, pamiętam, przez profesora Gasparskiego i ciebie, tak dziesięć lat temu, gdzie, gdzie już wtedy było widać, że z tym zarządzaniem etyką i kodeksami etycznymi w Polsce nie jest najlepiej. Jeśli dobrze pamiętam, pięć procent firm miało kodeks etyczny, tak? A z tych pięciu procent jeden procent system zarządzania. Czyli promil tak naprawdę ma coś, co można byłoby nazwać w miarę dojrzałym systemem rozmowy na temat etyki wewnątrz firmy. Czyli jest bardzo źle, tak, z tego punktu widzenia. Zobaczymy, jak jest teraz, bo chcemy to badanie, jak już wspomniałem, powtórzyć i zrobić je jako badanie pogłębione, żeby zwyczajnie nie być gołosłownym i żebyśmy mieli przynajmniej szansę mówić o konkretach, yy, dyskutując na temat tego zjawiska. Także dziękuję Państwu za uwagę yy, i zapraszam rzecz jasna do kontaktu i współpracy.